Przeczytajmy kolejny fragment Pisma Świętego. Wracamy do listu do Hebrajczyków i przeczytajmy wersety z piątego rozdziału od jedenastego do czternastego i pierwsze dwa wersety szóstego rozdziału. List do Hebrajczyków, piąty rozdział, jedenasty werset. Mamy o tym wiele do powiedzenia, lecz trudno to wam wyjaśnić, gdyż staliście się ociężali w słuchaniu. Biorąc pod uwagę czas, powinniście być nauczycielami. Tymczasem znowu potrzeba wam kogoś, kto by was uczył elementarnych zasad zawartych w wyroczniach Boga. Potrzebujecie mleka, a nie pokarmu stałego. Ten zaś, kto się karmi mlekiem, nie doświadczył jeszcze nauki o sprawiedliwości. Jest on niemowlęciem. Pokarm stały jest dla dojrzałych, którzy dzięki doświadczeniu mają władze poznawcze wyćwiczone do rozróżniania między dobrem a złem. Dlatego pomińmy podstawy nauki o Chrystusie. Przejdźmy do spraw doskonałości. Nie kładźmy znów fundamentu spraw o odwróceniu się od martwych uczynków i zawierzeniu Bogu. Z nauki o chrztach, o nakładaniu rąk, o zmartwychwstaniu i o sądzie wiecznym. I dzisiaj zrobimy coś, co jest, można powiedzieć, w pewnym sensie wbrew temu, co tu jest napisane. Tu jest napisane, pomińmy podstawy nauki o Chrystusie, a my wrócimy do podstaw nauki o Chrystusie. Dobrze sobie przypominać pewne podstawy, ponieważ one są fundamentalne i dlatego dobrze jest mieć dobre fundamenty. Dlatego wracamy do pewnych fundamentów, do podstaw nauki o Chrystusie i dzisiaj chciałem zrobić wstęp do, do pierwszej i zasadniczej sprawy, do, o, do prawdy o, do fund, to czy powrót, przypomnieć fundament, o, który, którym jest odwrócenie się od martwych uczynków i zawierzeniu Bogu. Czyli dzisiaj raczej wstęp będzie do, do tego yy, yy, niż, niż wyłożenie, więc sobie po, potrzebny taki wstęp, żeby, żeby zrozumieć, o co chodzi, co, czego Bóg od nas wymaga, czego Chrystus od nas wymaga. Ale wróćmy do naszego listu. Autor listu mówi nam, że odwrócenie się od martwych uczynków i zawierzenie Bogu są fundamentem, albo składają się na, na fundament, na podstawy nauki o Chrystusie. I dzisiaj chciałem zacząć omawiać te, te dwie kwestie, ale zanim to zrobię, to chciałbym zacząć od poruszenia pewnej nieoczywistej sprawy. Chodzi tu, że odwró- chodzi o to, że odwróceniu się od martwych uczynków i zawierzeniu Bogu towarzyszy pewne założenie. W te hasła wpisane jest pewne założenie, które niekoniecznie musi być dzisiaj dla nas oczywiste. Raczej jest ono nieoczywiste dla bardzo wielu ludzi. I to założenie można streścić w następujący sposób.
Bóg jest święty i będzie sądził nas, którzy czynimy martwe uczynki i w związku z tym sprawiedliwie zasługujemy na potępienie i karę. Tak? Czyli ma, jest pewne założenie wpisane. Skoro Bóg mówi, żebyśmy się odwrócili od martwych uczynków, to znaczy, że my je czynimy. Tak? Więc jest założenie takie, że Bóg jest święty i będzie nas sądził, którzy czynimy martwe uczynki i w związku z tym sprawiedliwie zasługujemy na potępienie i karę. Czyli mamy założenie, a w nim mamy trzy takie podstawowe koncepcje. Pierwsza koncepcja dotyczy osoby Boga, a konkretnie tego, kim i jaki jest Bóg. Druga koncepcja dotyczy człowieka i jego natury. Dotyczy tego, jaki jest człowiek. Ale że mamy pewną koncepcję, ale też mamy pewną koncepcję Bożego gniewu. I myślę, że właśnie od tego założenia, od tych trzech podstawowych koncepcji należy zacząć omawianie kwestii odwrócenia się od martwych uczynków i zawierzenia Bogu. Skąd to, to założenie się wzięło? Może od tego zacznę. No to założenie wynika przede wszystkim z biblijnej narracji, z biblijnej historii. Wynika bezpośrednio z tego, co jest napisane w pierwszych rozdziałach Biblii, w pierwszej Księdze Mojżeszowej. I tutaj trzeba powiedzieć, że Pismo Święte jest od początku do końca konsekwentne. To, co zostało napisane na początku, jest bowiem fundamentem, jest bazą do tego wszystkiego, co zostało napisane później. Czy też to, co Bóg czynił, to, co Chrystus głosił, to bazuje właśnie na tym, co zostało powiedziane na samym początku Pisma Świętego. Dlatego możemy mówić, że odwrócenie się od martwych uczynków i zawierze, odwróceniu się od martwych uczynków i zawierzeniu Bogu towarzyszy konkretne założenie, które zawiera w sobie właśnie te trzy fundamentalne chrześcijańskie koncepcje. Też prawdy. Zatem wróćmy do tych koncepcji i przyjrzyjmy się im, żeby lepiej zrozumieć i w konsekwencji, żeby zrozumieć, czym jest odwrócenie się od martwych uczynków oraz zawierzenie Bogu. I to jest nasz punkt początkowy, punkt startu. Metą będzie kolejne nabożeństwo czy kolejne kazanie. Więc pierwsze założenie, kim i jaki jest Bóg. Tak? Bóg jest świętym sędzią, czyli kim i jaki jest Bóg, jest to zasadnicze pytanie. Jest to jedno z najważniejszych pytań, jakie możemy sobie zadać, jakie powinniśmy sobie zadać. Otóż Biblia mówi nam, że Bóg jest przede wszystkim Stwórcą. Bóg stworzył cały wszechświat, Bóg stworzył ziemię i wszystko, co na niej. Bóg stworzył nas, ludzi. Bóg stworzył nas w szczególny, wyjątkowy sposób, ponieważ jako jedyne z Jego stworzeń zostaliśmy uczynieni na Jego obraz i podobieństwo. I Bóg też ustanowił na ziemi pewien określony porządek, jaki ma panować. Można powiedzieć, że ustanowił swoje prawo, swój porządek.
A my, jako stworzenie noszące w sobie obraz Boga, jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem za to, jak realizujemy ten porządek, jak realizujemy Bożą wolę, jak stosujemy się do Bożego prawa. Więc jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem za to, jak żyjemy. Jesteśmy odpowiedzialni za to, jak żyjemy w świecie, który stworzył Bóg i który do Boga należy. I Biblia uczy nas, że właśnie na temat tego, że Bóg jest sędzią. Niebiosa ogłaszają Jego sprawiedliwość, ponieważ sam Bóg przybywa jako sędzia, mówi nam psalmista. Tak? Bóg sam przybywa jako sędzia. W innym miejscu, w Księdze Kaznodziei, w dwunastym rozdziale, pod sam koniec już księgi jest napisane słowo na koniec, gdy wszystko już powiedziane, Boga się bój i Jego przykazań przestrzegaj, to odnosi się do każdego człowieka, gdyż nad każdym czynem Bóg dokona sądu, nad każdą rzeczą skrytą, czy to dobrą, czy złą. Tak? I jeszcze jeden fragment, który nam pokazuje, że Bóg jest sędzią, z Dziejów Apostolskich siedemnastego rozdziału, ponieważ wyznaczył też dzień, w którym sprawiedliwie osądzi zamieszkały świat. Sędzią będzie człowiek, którego on ustanowił, a dowód na to przedstawił wszystkim, gdy wzbudził go z martwych. Więc, więc oczywiście tych fragmentów na, mówiących na temat tego, że Bóg jest sędzią, jest dużo, dużo więcej. Ja tylko przytoczyłem zaledwie kilka, trzy w zasadzie, żeby, żeby no, świadectwo się opierało nie na jednym świadku, ale na kilku, więc mamy tutaj trzech świadków. Yy, więc oprócz Bóg, oprócz tego, że jest twórcą, to też jest sędzią. Bóg będzie sądził wszystkich ludzi i każdy człowiek na sądzie ostatecznym zda przed Bogiem sprawę ze swojego życia. Ale o tym więcej powiemy, kiedy będziemy omawiać naukę o sądzie ostatecznym. A jaki, jaki jest Bóg? Kolejna kwestia. Powiedzieliśmy, że kim jest Bóg, teraz jaki jest Bóg? O Bogu można powiedzieć no wiele. Bóg ma wiele różnych atrybutów, czyli pewnych cech, tak? I tak możemy mówić o tym, że Bóg na przykład jest wszechmogący. Bóg może wszystko, ma moc nieograniczoną, albo że Bóg jest niezmienny, albo że Bóg jest doskonały we wszystkim. Możemy powiedzieć, że Bóg jest sprawiedliwy, że Bóg jest miłością, że Bóg jest dobry. Możemy też powiedzieć, że Bóg jest wszechwiedzący. Ale jeśli chodzi o pewną, pewien związek, o pewną relację, która jest pomiędzy Bogiem a człowiekiem, to z tej perspektywy, z tego punktu widzenia wydaje się, że najważniejszym atrybutem Boga jest to, że Bóg jest święty.
Tak, Bóg jest święty i o tym Pismo Święte też mówi bardzo w, w wielu miejscach. Księga Kapłańska, trzecia Księga Mojżeszowa. Bóg mówi: przekaż całemu zgromadzeniu synów Izraela, bądźcie święci, ponieważ ja jestem święty, Pan, wasz Bóg. W księdze, więc tutaj oczywiście tylko jeden fragment, w wielu, wielu miejscach jest to powiedziane, więc nie przytaczam innych fragmentów, ale co to znaczy, że Bóg jest święty? Co to znaczy, że Bóg jest święty? Więc znowu kilka fragmentów, które nam to pokażą, które może nie bezpośrednio, ale jest odwołanie do świętości Boga, ale to nam będzie mówić o świętości Boga. I Księga Joba, trzydziesty czwarty rozdział. Dlatego posłuchajcie mnie, rozumni. Bóg jest daleki od niegodziwości. Wszechmocnemu obca jest nieprawość. I dwunasty werset. Z całą pewnością Bóg nie dopuszcza się niegodziwości. Najwyższy nie wypacza prawa. Kolejny werset, czy fragment z przypowieści Salomona. Oto sześć rzeczy, które Pan odrzuca, siedem, którymi się brzydzi. Wyniosłe oczy, kłamliwy język, ręce splamione krwią, niewinną krwią, serce knujące podłe plany, nogi gotowe biec do zła, fałszywy świadek z matactwami oraz podżegacz, który skłóca braci. Jeszcze i kolejny fragment. Twe oczy, Habakuk, twe oczy są zbyt czyste, by patrzeć na zło. Nie możesz przyglądać się krzywdzie. Resztę już wystarczy. I kolejny fragment z Nowego Testamentu, pierwszy list Jana. Nowina, którą, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam przekazujemy, brzmi tak. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. Oczywiście jest to pewna gra słów, tak? Znaczy, że Bóg nie ma nic wspólnego z ciemnością, z grzechem, można powiedzieć. Więc najprościej mówiąc, świętość Boga polega na tym, że Bóg nie ma nic wspólnego ze złem, z grzechem. Bóg nienawidzi grzechu, Bóg brzydzi się nim, Bóg karze grzech. Natomiast z drugiej strony możemy powiedzieć, że Bóg kocha prawość, Bóg kocha sprawiedliwość, Bóg kocha to, co dobre. Dlatego apostoł Paweł napisał w liście do Rzymian tak więc prawo Boże jest święte i przykazanie jest święte, sprawiedliwe i dobre. Ponieważ Bóg jest święty, to Jego prawo też będzie święte, sprawiedliwe, dobre. Jego przykazania będą sprawiedliwe, święte i dobre. Zatem Bóg, jaki jest przedstawiony w Biblii, jest Bogiem, który stworzył wszystko i który jest świętym sędzią każdego człowieka.
To tak można powiedzieć w skrócie. Druga kwestia, tak? Kolejna koncepcja. Jesteśmy ludźmi, którzy czynią martwe uczynki. Co to znaczy? Czy to dobrze, czy to źle? Tak? To jest zasadnicze pytanie. Więc zacznijmy od wyjaśnienia tego, czym są te martwe uczynki, żebyśmy mogli zrozumieć, o co chodzi. To określenie martwe uczynki pojawia się jeszcze raz w tym, w tym samym liście, w liście do Hebrajczyków, w dziewiątym rozdziale, w czternastym wersecie, więc przeczytajmy ten werset. Jest napisane: o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez wiecznego Ducha, jako nieskazitelny, ofiarował samego siebie Bogu, oczyści nasze sumienie od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć żywemu Bogu. Ten fragment mówi nam cztery rzeczy dotyczące martwych uczynków. I krótko wymieńmy sobie je. Po pierwsze, martwe uczynki to nasze własne uczynki. Tak, te uczynki są powiązane z naszym sumieniem, a nasze sumienie ocenia czyje uczynki? Sąsiada? Kolegi? Nie, nasze sumienie ocenia nasze własne uczynki, czyli ocenia te rzeczy, które my czynimy. Więc martwe uczynki to inaczej nasza aktywność. Na to składają się nasze działania, nie tylko to zewnętrzne w postaci jakichś konkretnych uczynków, ale też i te wewnętrzne, które yy, sprowadzają się do naszych myśli, czy do jakichś pragnień, czy do jakichś ambicji. Martwe uczynki to nasze własne działania, to jak żyjemy na tym świecie. Więc yy, yy, to nasze, więc pierwsza rzecz, to na, martwe uczynki to nasze własne uczynki. Druga rzecz, yy, martwe uczynki zanieczyszczają nasze sumienie albo brudzą nasze sumienie. Dlatego też jest tu mowa o oczyszczeniu naszego sumienia od martwych uczynków. Zatem martwe uczynki to nie są dobre rzeczy, to są złe rzeczy. Martwe uczynki to grzechy, które popełniamy, a grzechy popełniamy, za, czy grzech popełniamy za każdym razem, gdy łamiemy Boże standardy, Boże normy, Boże prawo. I te nasze grzechy brudzą nasze sumienie. To nas, nasze sumienie nas oskarża z powodu właśnie naszych grzechów, naszych martwych uczynków. Po trzecie, z powodu naszych martwych uczynków nie możemy służyć Bogu. One dyskwalifikują nas ze służby dla Boga. Pamiętajmy, że Bóg nienawidzi grzechu. Bóg jest święty.
Nie ma nic wspólnego z grzechem, więc nasz grzech oddziela nas od Boga. Oddziela nas tak bardzo, że nie możemy Bogu służyć. Dlatego tutaj jest napisane, że krew Chrystusa oczyści nas, yy, nasze sumienie od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć żywemu Bogu. Jeżeli nasze sumienie jest zabrudzone przez martwe uczynki, nie jesteśmy w stanie służyć Bogu. Dopiero oczyszczeni możemy służyć żywemu Bogu, więc dopóki czy też nasze uczynki oddzielają, czy martwe uczynki oddzielają nas od Boga. I po czwarte, sami nie możemy się oczyścić, czy nie możemy oczyścić naszego sumienia od martwych uczynków. Nie jesteśmy sami z siebie w stanie zmienić naszego postępowania, naszego działania, naszych pragnień i myśli. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie nie grzeszyć. To znaczy, że nasze życie jest zdominowane przez grzech, a koncepcja, która mówi, że złe uczynki możemy zbalansować czy zbilansować poprzez nasze dobre uczynki, wyjdziemy na zero, to niestety, ale to tak przed Bogiem nie działa. Nie jesteśmy w stanie przed Bogiem uczynić nic dobrego. Dlatego sami nie jesteśmy w stanie oczyścić naszego sumienia, sami nie jesteśmy w stanie zmienić naszego postępowania czy zmienić naszych uczynków, żeby były żywe. One są po prostu martwe. W związku z tym trzeba powiedzieć, że określenie martwe uczynki nie dotyczy wyłącznie pewnych złych rzeczy, których się dopuszczamy. Martwe uczynki to nie wyłącznie pewne grzechy, które popełniamy. Raczej określenie martwe uczynki dotyczy całości naszego funkcjonowania, dotyczy tego wszystkiego, co czynimy. Więc kiedy Bóg patrzy na nasze życie, na to wszystko, co robimy, to widzi wyłącznie nasze martwe uczynki, ponieważ to wszystko jest przemieszane z grzechem. Wszystko, co robimy, to po prostu martwe uczynki, to grzech. I taka jest biblijna prawda o człowieku. Człowiek jest grzesznikiem, czyli osobą zdominowaną przez grzech, poddaną grzechowi, owładniętą przez grzech. Oczywiście to się nie sprowadza do tego, że każdy z nas grzeszy tak bardzo, jakby był w stanie, bo dzięki Bogu Bóg ogranicza w swojej łasce grzech na świecie, ale, ale w każdym z nas drzemie potencjał do tego, żeby, żeby być takim Hitlerem, Stalinem, czy jeszcze gorszymi ludźmi, którzy mordowali dziesiątki milionów ludzi. Więc jesteśmy ludźmi, którzy czynią martwe uczynki. I kolejna, ostatnia koncepcja.
Yy, która mówi, że jesteśmy ludźmi, którzy zasługują na karę. Co to znaczy? Można powiedzieć, że jest to logiczna konsekwencja poprzednich dwóch koncepcji. Jeśli Bóg jest świętym sędzią, który będzie sądził nas, a my jesteśmy ludźmi czyniącymi martwe uczynki, czyli ludźmi, którzy czynią zło, to oczywiste jest, że sprawiedliwie zasługujemy nie na nagrodę od Boga, ale na karę od Boga. Ale oprócz tego, że jest to logiczna konsekwencja, to jest to także prawda, o której mówi nam Biblia, o której mówi nam Boże Słowo. Przeczytajmy kolejny fragment, list do Efezjan, drugi rozdział, wersety od pierwszego do trzeciego. Wy bowiem byliście martwi z powodu waszych upadków i grzechów. Żyliście w nie uwikłani jak inni w obecnym wieku tego świata. Służyliście władcy sfer powietrznych, który rządzi duchem działającym w nieposłusznych ludziach. Do takich ludzi zresztą my wszyscy niegdyś należeli. Targały nami żądze ciała, jego pragnienia i pomysły. Byliśmy z natury warci gniewu, zupełnie tak jak pozostali. Więc apostoł Paweł mówi nam o swoich adresatach, zanim się nawrócili. Ale też apostoł Paweł mówi nam o sobie samym, że, czy generalnie o wszystkich ludziach. To, co, co napisał o swoich adresatach, było też doświadczeniem Pawła przed jego nawróceniem. Więc to, co Paweł nam tutaj mówi, jest, można powiedzieć, prawdą uniwersalną, która dotyczy wszystkich ludzi. I moglibyśmy dokonać pewnego uproszczenia tego fragmentu i powiedzieć, że z powodu naszych martwych uczynków jesteśmy z natury warci gniewu. I chodzi tu oczywiście o Boży gniew. Nasze martwe uczynki powodują Boży gniew, sprowadzają Boży gniew. I mówi nam o, o tym apostoł Paweł w liście do Rzymian jeden osiemnaście. Rozwijmy ten temat. Otóż Bóg nie jest obojętny. Wszelki przejaw bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy nieprawością tłumią prawdę, spotyka się z gniewem nieba. To znaczy, że nasze martwe uczynki nie powodują u Boga pozytywnej reakcji, ale negatywną reakcję. A jeśli nasze martwe uczynki spotykają się z gniewem Boga, znaczy, że otrzymamy za nie karę. Jaka to będzie kara? Rzymian trzy dwadzieścia trzy mówi nam: wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni Bożej chwały. Jeszcze jeden fragment z szóstego rozdziału dwudziestego trzeciego wersetu. Gdyż zapłatą za grzech jest śmierć.
Inaczej mówiąc, kara, karą za nasze martwe uczynki jest kombinacja tych dwóch wersetów, którą możemy sprowadzić do kolejnego wersetu. Tak, żeby skomplikować. List do Tesa, drugi do, list do Tesaloniczan jeden dziewięć. Zostaną oni skazani na wieczną zgubę, z dala od obecności Pana oraz potęgi Jego chwały. Więc karą za nasze martwe uczynki będzie wieczna zguba, oddzielenie od Pana oraz od Jego chwały. Ta kara jest też określona jako druga śmierć. Więc kara za nasze martwe uczynki jest straszną karą. Karą najgorszą, jaka może być. Ale to też nam pokazuje, jak bardzo są złe nasze martwe uczynki, jak bardzo one są złe w oczach świętego Boga, skoro sprawiedliwy Bóg wyznaczył taką, a nie inną karę. I kilka słów zastosowania. Więc można powiedzieć, że to założenie, że Bóg jest święty i będzie sądził nas, którzy czynimy martwe uczynki, w związku z tym sprawiedliwie zasługujemy na potępienie i karę, jest pewną diagnozą naszego duchowego stanu, naszej duchowej kondycji. Jest to diagnoza, którą stawia Bóg. Ale można zadać pytanie, czy jest to właściwa diagnoza? Czy to założenie jest właściwe? Czy jest zgodne z rzeczywistością? I być może można sobie pomyśleć, czy może myślisz, że, że nie jest. Myślisz sobie, że z człowiekiem, z ludźmi, z tobą nie jest tak źle, jak to tutaj namalowano, czy nie taki diabeł straszny, jak go malują. Tak? Moje życie no nie jest aż tak grzeszne, nie jest aż tak podłe. Tak w głębi serca mogę powiedzieć, że jestem dobrym człowiekiem. Natomiast y, okoliczności są złe. Okoliczności są niesprzyjające, bo gdy, i gdyby te okoliczności były dobre, to, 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 to ja, ta moja dobroć też by wyszła na, na zewnątrz, by się okazywała. Więc pytanie, czy to założenie jest właściwe, czy jest to właściwa diagnoza? No, jeżeli Bóg jest świętym Bogiem, to Jego diagnoza musi być prawdziwa, ponieważ Bóg nie kłamie. Bóg nie może kłamać. Jeżeli Bóg czegoś nie może zrobić, to nie może kłamać, ponieważ Bóg jest świętym Bogiem. Jego diagnoza w związku z tym musi być prawdziwa, ponieważ jako sprawiedliwy sędzia musi właściwie ocenić materiał dowodowy. Musi zebrać te różne symptomy, tak? I to właściwie ocenić, sprawiedliwy wydać wyrok, więc jego diagnoza no, musi być właściwa. Więc to, kim i jaki jest Bóg, wyklucza jakąkolwiek pomyłkę z jego strony, wy, wyklucza jakiekolwiek niedopatrzenie czy zaniedbanie. Jego diagnoza musi być właściwa. My możemy się z tym nie zgadzać z różnych powodów, ale jego diagnoza no, musi być prawdziwa. Po drugie, jeśli Bóg źle nas zdiagnozował i to założenie jest błędne, to Bóg musi być bardzo okrutnym Bogiem. Jego okrucieństwo polega na tym, że bez uzasadnionego powodu, czy też z błahego powodu, posłał na cierpienie, na okrutną śmierć swojego Syna Jezusa Chrystusa. I co gorsze, a może nie gorsze, ale też równie gorsze, równie złe, posyłając swojego Syna na świat, posyłając go do nas, wprowadził go w błąd co do naszego duchowego stanu, co do duchowej naszej kondycji. Więc kiedy Jezus zaczął wzywać ludzi do opamiętania, do odwrócenia się do, od grzechu i zawierzenia Bogu i głosił to jako konieczność, żeby wejść do Bożego Królestwa, to robił to zupełnie niepotrzebnie. Bo nie ma takiej potrzeby, bo, bo diagnoza jest zła, jeżeli to jest Boża diagnoza. Dlatego kiedy Marek napisał, że Jezus Chrystus jest dobrą nowiną dla nas, to się po prostu pomylił. W takich okolicznościach Chrystus nie jest dobrą nowiną, bo jeżeli je, moja choroba nie jest aż taka y, poważna, to ja się mogę sam uleczyć. Więc jeśli Bóg nas źle zdiagnozował i to założenie jest błędne, to znaczy, że to wszystko, co Jezus zrobił, powiedział, nie ma większego znaczenia. To, że poszedł na krzyż, tam umarł, nie ma większego znaczenia, było to zupełnie niepotrzebne. Ale jeżeli Bóg się nie pomylił i to założenie odzwierciedla duchową rzeczywistość i właściwie oddaje nasz duchowy stan, wtedy przyjście Pana Jezusa Chrystusa staje się wydarzeniem o fundamentalnym dla nas znaczeniu. Jeśli to założenie jest właściwe, to przyjście Zbawiciela staje się najważniejszym wydarzeniem nie tylko dla nas osobiście, ale generalnie dla całej ludzkości. I tylko przy takim założeniu, przy takiej diagnozie Jezus Chrystus może być dla człowieka dobrą nowiną. Może być Ewangelią. A może być dobrą nowiną, ponieważ przyszedł, aby nas uratować, aby nas zbawić, uratować przed tą karą, na którą zasługujemy.
Apostoł Jan napisał w Ewangelii w trzecim rozdziale. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby wydał On na świat wyrok, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Ten, kto wierzy w Niego, nie stanie przed sądem, lecz na tym, kto nie wierzy, już ciąży wyrok, ponieważ odmówił wiary w imię jedynego Syna Bożego. Więc to założenie, te trzy koncepcje są dla nas, no delikatnie mówiąc, złą nowiną. Są bardzo złą nowiną. Złą nowiną dla nas jest to, że Bóg jest świętym sędzią. Złą nowiną dla nas jest to, że nasze uczynki są martwe. I złą nowiną jest dla nas to, że nasze martwe uczynki sprawiedliwie zasługują na potępienie i karę. Ale Bogu niech będą dzięki, że to nie jest wszystko, co Bóg ma nam do powiedzenia. Zła nowina, można powiedzieć, otwiera drzwi dla dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie. Też można powiedzieć, żeby, żeby móc mówić o dobrej nowinie, to musi być najpierw ta zła nowina. I te trzy koncepcje są tą złą nowiną, które otwierają drzwi dla dobrej nowiny o Panu Jezusie Chrystusie. Więc jak odpowiesz Bogu na Jego diagnozę twojej duchowej kondycji? Czy odrzucisz tę diagnozę i stwierdzisz, że się sam uleczysz, że sam zadbasz o siebie, ponieważ nie jest z tobą tak źle? A może przyjmiesz tę diagnozę i zwrócisz się do Boga o pomoc, o lekarstwo. I o tym lekarstwie będziemy mówić, jeśli Bóg pozwoli, za tydzień. Będziemy też kontynuować właśnie kwestię odwrócenia się od martwych uczynków i zawierzeniu Bogu. Amen.